Chciałem powiedzieć, że jesteście narodem dobrych ludzi. Kochajcie inne narody, ale w sercu musicie na pierwszym miejscu stawiać naród własny, naród polski, nasz ukochany naród polski.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Pułkownik Artur Oppman pod pseudonimem Or Ot napisał piękne słowa do warszawianki. Jedną strofę, strofę wam dzisiaj tutaj powiem, krótką strofkę. A gdy krzyk dziś w niebo bije, od Bałtyku do Tatr brzmi, to dlatego Polska żyje, że narodzie żyjesz ty.